Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła i wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu, tak jest. A on rzekł do nich: dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Oto słowo Pańskie. Tak, to jeszcze właśnie poczekam, poczekam, aż się tutaj ogarniemy z tymi sprawami. Bardzo dziękuję za tę współpracę. Pierwsza rzecz, którą chciałbym ruszyć w tej homilii, to jest pierwsze czytanie. Otóż mówi ono o takiej sytuacji, kiedy Salomon, król, jest bardzo młodym człowiekiem, bez doświadczenia i prosi Pana Boga o to, o co prosi. Generalnie rzecz biorąc, kiedy, my, kiedy tłumaczony jest ten tekst, to tutaj jest napisane w tym, w tym tłumaczeniu, które czytaliśmy, że prosi o serce roztropne. W innym miejscu jest, że prosi o mądrość. Generalnie rzecz biorąc, chodzi o to w tekście hebrajskim, może ktoś pamięta, bo ja już to kilka razy już stąd mówiłem, o co prosi dokładnie Salomon. O serce słuchające. Brawo. O serce słuchające. Lew szomea. On tu jest przetłumaczone, jest serce roztropne, ale dosłownie znaczy to serce słuchające. Serce słuchające, przez co mamy te przypowieści później Salomonowej, mamy ten, że jest mądry jak Salomon, czy, czy Salomon, że go Salomon z pustego nie naleje. Taka jest historia, myślę, że w części może znana, kiedy Salomon zostaje postawiony wobec sytuacji, kiedy matki, dwie kobiety kłócą się o dziecko. Jedna i druga rości sobie prawa do tego dziecka. I wtedy Salomon mówi tak, jak się wy się tak kłócicie, to, to w takim razie y, przetnijmy to dziecko na pół i jedna matka dostanie jedną połowę, a druga matka drugo, drugą połowę tego dziecka. Nie wiem, czy znacie tę historię? O, większość tak. I wtedy co robi? Co robi y, y, jedna z tych kobiet, co mówi?
Oddaje to dziecko. I wtedy Salomon wie, że to jest matka tego dziecka. Bo tylko matka jest w stanie zdobyć się na taką miłość, że jest w stanie zrezygnować z tego prawa macierzyńskiego, żeby to dziecko uratować. I ta mądrość Salomonowa płynie z owego słuchania. Ta zdolność, zdolność rozstrzygania spraw, bo na tym polega mądrość. Nie, nie, mądrość nie polega na tym, że ja jestem erudytą, że ja będę używał y, mądrych słówek, jakichś aforyzmów, jakichś tam bon, bon, bonmotów tak zwanych, tak bon mot, tak, czyli takich, takich ładnych słówek. Jak będę się tam popisywał jakąś tam swoją elokwencją, to nie o to w ogóle chodzi. Chodzi o to, że kiedy ja przychodzę, do, kiedy przychodzi sytuacja do wyboru, kiedy przychodzi do sytuacja do podjęcia decyzji, to ja wiem, jaką decyzję podjąć. Sami wiecie, jak to jest trudne. Kiedy jesteśmy w dylematach, kiedy jesteśmy w, na rozstaju dróg, kiedy jesteśmy, raz jedno mówi to, jedno mamy A i B, czy A, A i Z. I jeszcze najgorsze w tym wszystkim jest to, że na przykład pod jednym i pod drugim kryje się dobro. He, i weź teraz mądry, a zły lubi się podszyć pod anioła światłości. I, i kombinuje tym, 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 i kombinuje tylko tak, żeby nas wyprowadzić na, na złą drogę. Ale jak się dowie, człowiek dobrze przypatrzy, to pod tym aniołem światłości tam wychodzą raciczki i kawał, kawałek ogona i wtedy wiadomo rzeczą jest, że, ten, że, że, że z kim mamy do czynienia. Tylko żeby można było umieć, żeby, żeby można się było w tym umieć poruszać, przede wszystkim trzeba mieć serce słuchające. Dlaczego? Dlatego, że y, kiedy ja słucham, to w psalmie mamy ten, ten fragment. Twoje napomnienia są przedziwne, dlatego przestrzega ich moje, moja dusza. Poznanie Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Ostatni, ostatnia zwrotka y, y, psalmu. Kiedy ja mam trudność, kiedy ja mam wątpliwość, kiedy ja mam dylemat, pytam mądrość. Pan Bóg jest, w filozofii to, to, się, to, się tak, to jest, to jest takie, troszeczkę wejdziemy trochę głębiej. Pan Bóg jest bytem, dającym istnienie. Stąd jest y, jestem, który jestem, czyli On jest źródłem istnienia. Pan Bóg jest bytem, my jesteśmy bytami zależnymi od Jego, jesteśmy stworzeniami, On jest stwórcą. Ale Pan Bóg poza tym, oprócz tego, że jest bytem, czyli źródłem istnienia, jest jeszcze mądrością, pięknem, dobrem i miłością. I my mamy, Bóg na, mówi święty na przykład odnośnie do miłości, Bóg nas pierwszy umiłował, dlatego my jesteśmy zdolni do miłości. Gdyby Pan Bóg nie dawał nam tego potencjału, po prostu nie bylibyśmy tego zdolni. Jesteśmy na tyle mądrzy, na ile mamy udział w tej mądrości. I dlatego tu u, u Salomona to jest ta sytuacja, że on słucha tego, który jest, nie jest mądry, to proszę, to, to jest takie troszkę filozoficzne określenie, ale nie, nie zaszkodzi wam. Kiedy nie, to człowiek jest mądry, Pan Bóg jest mądrością. I ty będziesz mądry na tyle, na ile słuchasz mądrości, czyli masz serce słuchające.
Kiedy masz właśnie ten dylemat, kiedy, kiedy stajesz wobec, wobec decyzji trudnych i tutaj, żeby nie wiem ile książek przeczytał, to żadna książka ci nie powie, czy ty masz być ginekologiem, czy stomatologiem. Możesz mieć na przykład poczucie, że masz być lekarzem, ale jaką masz specjalizację? Albo żadna ci książka nie powie, czy ty masz być, czy ty masz być księdzem, czy masz być, czy masz być małżonkiem. Żadna nie powie. Bo jedna będzie opowiadać na przykład, nie wiem, weźmiemy Grahama Greena, y, y, Moc chwały. Y, y, I tam jest opowieść o księdzu, który w, w Meksyku w czasie rewolucji y, tej w latach dwudziestych tej, tej masońskiej, kiedy wycinali w pień y, duchowieństwo i zmuszali do, małżon- do, do, do żenienia się cywilnego. I to jest opowieść o takim księdzu alkoholiku, który chodzi od pueblo do pueblo i odprawia im mszę świętą. I oni nawet już machają ręką na tym, że on tam jest, że on jest, że on ma tę, tę, tę słabość, ale to jest jedyny ksiądz, który jest w stanie ich wyspowiadać i który im mszę odprawić. Teraz czytasz taką książkę jedną. Druga jest znowu jakoś o jakimś innym kliencie, który w ogóle jest w cały świat, w ogóle z sufitu wzięty, albo jeszcze wiem, jakiś, go weźmie sobie tego, ten kod Leonardo da Vinci, albo jakieś inne tego typu sobie obejrzysz film bądź książkę przeczytasz. No i mówisz, no nie no, być księdzem kicha. I ja, <laughs> ja myślę, że twórcy filmu pod tytułem Imię Róży nie mieli na przykład na, na celu, żeby, żeby wzbudzić powołanie. A ja na przykład, kiedy obejrzałem Imię Róży, a miałem dwadzieścia, nie wiem, dwadzieścia dwa lata czy dwadzieścia trzy lata, obejrzałem Imię Róży, a ono jest generalnie antyklerykalne. I jedyne, co, co tam było, to pamiętam, kiedy obejrzałem ten film i z tego filmu jednego mi zostało, że ten chłopak, który tam jest bohaterem tego filmu, tak, jest, tam się tam pojawia taka dziewczyna, która tam jej pomaga i tak dalej, tam to jest taka sytuacja taka te, tego typ, tak zwanego typu typu, tak? I on jest na rozdrożu. Bo on ma teraz, nie wie, czy iść razem z tym swoim mistrzem i zostać, pójść drogą duchowną, czy zostać z tą dziewczyną. I on tam jest taki tekst, mówi, i poszedł wtedy za tym mistrzem, został tym mnichem, i on, bo to opowiada już po latach i nigdy nie pożałowałem tej, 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 tej decyzji. Ja myślę, że twórcy tego filmu nie mieli w zasadzie chęci, że nie jest to film powołaniowy. Akurat dla mnie że był filmem powołaniowym, bo akurat Pan Bóg wybrał ten moment, kiedy powiedział, że właśnie, że to jest, kiedy się wybiera Pana Boga, to to człowiek wcześniej czy później wychodzi na prostą i wychodzi in plus. Ale żeby to można było zrobić, to można, mówię, powiadam, można, można tysiące książek przeczytać, można mieć tysiące cenzusów, obejrzeć setki tysięcy filmów, ale jeśli nie ma tego serca słuchającego, to jest po prostu w głowie jest tohu ławochu, czyli kompletny chaos i generalnie rzecz biorąc nie wiadomo, co wybrać. A diabeł kręci ile wlezie Bo mamy ten, ten fragment, który mówi o tym, że będą na sam koniec, będą czy wybierane te, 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 te ryby dobre i złe. Tydzień temu mieliśmy o tym, o, o złym duchu. Jest kwestia tego, tego, tej rzeczywistości, która nie jest nazwana expressis verbis, ale to jest przecież ta, że tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, no to, to my to nazywamy jak? Jak my to nazywamy? Jak? Głośno. Piekło, tak, proszę Państwa, piekło jest, istnieje i nie jest puste. I, o, i, to, i, i kiedy my tego słuchamy, to też mamy tę, tę w sobie za, za, z tyłu głowy tę, tę przestrogę, że, że słuchanie Pana Boga chroni nas również przed piekłem, przed decyzjami, które nas oddalają Pana Boga. I ostatecznie każda nasza poszczególna decyzja to jest decyzja ostateczna, sumaryczna decyzja, kiedy my staniemy na sądzie jednostkowym, dusza nam się oddzieli od ciała i tak naprawdę w ty, na tym, na tym, na tym sądzie jednostkowym okaże się sumaryczność naszych poszczególnych decyzji. Po kolei. Czy one były z Panem Bogiem, czy przeciwko Panu Bogu. I po to, żeby ta ostateczna decyzja była, była in plus, potrzebna jest na co dzień owa mądrość, owa, owo serce roztropne, słuchające, a ono w sposób szczególny najbardziej jest uwrażliwione gdzie? Co mówi tobie, co jest dobre, co jest złe? Podstawowe. Instrument każdy z nas jest weń wyposażony. W co? W sumienie. Tylko pamiętajcie, że sumienie jest tą membraną bardzo delikatną i można je skrzywić. Bo jeśli na przykład ktoś popełnia recydywę i popełnia, najpierw, popełnia pierwszy grzech, ciężki, śmiertelny. Śmiertelny polega na tym, bo teraz to się mówi ciężki, ale kiedyś to nazywano go śmiertelnym. Dlaczego? Dlatego, że śmiertelny grzech polega na tym, że jego powaga jest taka, że odcina mnie od Pana Boga, od źródła życia. I teraz jak ja popełniam grzech ciężki, czyli śmiertelny, bo ciężki to jest eufemizm wobec tego śmiertelnego, i w pierwszym, pierwsza, przy pierwszym grzechu po prostu to sumienie krzyczy. Ono wyje po prostu jak, jak, jak wilk do, do tego, do, do, do księżyca. Jak pies do księżyca. Ale po, po jakimś czasie, kiedy po pierwsze, pierwsze, pierwsze wydarzenie ma miejsce, ja zaczynam kombinować, a to nie tak, a koleżanka też tak robi, a kolega też tak w sumie, a wszyscy tak robią. To ja jeszcze zrobię. I powtarza się, powtarza się, powtarza się. Tego człowiek się nie spowiada na przykład, albo się w ogóle nie spowiada, albo udaje, że wszyscy tak robią i w pewnym momencie to sumienie zaczyna być po prostu skrzywione. Ono się zaczyna wyciszać. Ogrom zła i, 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 i wydarzenia, które jest, jest, jest elementem tego mojego wyboru, jest takie samo, kiedy było za pierwszym razem. Tylko kiedy ono zostaje skrzywione, kiedy, zostanie, kiedy następuje tak zwana desensybilizacja, czyli uniewrażliwienie tego instrumentu, to ja przestaję być człowiekiem słuchającym. Ja po prostu ja go nie słyszę. Wszyscy tak robią, każdy tak robi i tak dalej, i tak dalej. I nie słyszę Pana Boga. Jak nie słyszę tego w środku, to zaczynam popełniać błędy.
Zaczynam wybierać rzeczy, które się Panu Bogu nie podobają. Zaczynam iść, iść z reguły wtedy, na przykład mogę iść na przykład według, według porządku tego świata. Książę tego świata będzie cały czas mi podsuwał wybory, które będą dla mnie przyjemne. Klasyka filmu, yy, jeśli ktoś nie oglądał, to koniecznie trzeba go obejrzeć. To jest, yy, to jest Adwokat Diabła. Adwokat Diabła z Al Pacino, który ja puszczałem, jak byłem, pracowałem w, w szkole baletowej, teraz się teraz dowiedziałem, Ida, Ida Nowakowska była moją uczennicą. I im puszczałem, im puszczałem w, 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 w klasie maturalnej, puszczałem im, jeszcze pamiętam na kasetach V H S, puszczałem im w maturalnej klasie Adwokata Diabła, pokazując im w sekwencjach, jak zły doprowadza do zniszczenia człowieka. Drobnymi, małymi krokami. Troszkę tego, tu, tu jest kariera, tu jest to, tu jest to, tu jest to. I to idzie kosztem rodziny, to idzie kosztem zdrowia, to idzie kosztem y, rzeczy, które są wartościowe i w pewnym momencie człowiek zaczyna się po prostu tak uniewrażliwiać, że traci kompletnie kontrolę nad sytuacją. Tylko to się dzieje stopniowo, to nie jedzie się od razu. Zły, zły nie pokazuje całego swojego, tej swojej ohydnej twarzy od samego początku, bo by nas wystraszył. On jest łagodny, on jest przymilający się. To jest w, bodajże w piątym rozdziale Księgi Rodzaju. Zło łasi się u twoich stóp, a ty masz nad nim panować. Ono nie jest gwałtowne w sensie takim, że ono wpada i, że, żeby się, i, żeby, i rozpycha się łokciami. Ono się później rozpycha łokciami, wrzeszczy, tak, ale na początku miłe złego początki. Jest, jest takie, takie powiedzenie, takie powiedzenie um, ludowe. Na tym to polega, że zły przychodzi i się łasi. Ono się przymila, ono się pokazuje od takiej, takiej nęcącej strony, od takiego, od atrakcji. A ty masz wolność, a ty jesteś wolnym człowiekiem, a co, kto ci będzie tam mówił, a co ty będziesz tam w ogóle słuchał, a co ty przecież ty masz, tu masz, tu masz taką, takie masz pragnienie, a tu masz takie, ta, taką, taką ochotę, a tu nikt ci nie będzie tam okowów wstawiał i tak dalej, i tak dalej. To jest cała masa, to jest walka, która, którą każdy z nas ma do stoczenia. Tu nie ma z nas, wśród nas wyjątków takich, który był, kto, był, kto byłby od tej walki wolny. Tylko żeby z, tego, z tej walki wyjść zwycięsko, trzeba przede wszystkim to serce słuchające mać, mieć. I dbać szczególnie, w sposób szczególny dbać o ten instrument, który jest w każdym z nas. Jeśli ten instrument po prostu zdesensybilizujesz, uniewrażliwisz, no to jesteś po prostu jak pijane dziecko we mgle.
Na lewą rękę mówisz prawa, a na prawą mówisz lewa. To to u, u Jonasza było, że tak byli zdeprawowani, że nie znali, nie, nie, nie potrafili odróżnić lewej ręki od prawej. Co to znaczy? To w, tek- w tekście hebrajskim znaczy, że oni po prostu mylili dobro ze złem, ponieważ nie mieli serca słuchającego, nie mieli owej mądrości, która pozwalała na to, żeby podejmować decyzje, które byłyby zgodne z wolą Bożą, przez co poszczególne elementarne, jednostkowe decyzje składające się na cały mój element, który, którym jest, który jest moje, którym jest moje życie, a, a, a to moje życie składa się z wyborów i z decyzji. Nie inaczej. I mądry jest ten, który ma mądre decyzje. Mądry jest ten, który wybiera tak, jak, jak mu Pan Bóg wskazuje. Dlatego jest ten, ten psalm wskazujący o, o mądrość, która przeto bardziej miłuje Twoje przykazania niż złoto, niż złoto najczystsze. Dlatego uważam za słuszne wszystkie Twe postanowienia i nienawidzę wszelkiej drogi fałszu. Twoje napomnienia są przedziwne, dlatego przestrzega ich moja dusza. Poznanie Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Tylko żeby można było być doświadczonym, oświeconym, trzeba słuchać. I na tym polega mądrość. Lew szomea, serce słuchające. Odpowiadajcie sobie na pytanie, na ile ja robię rachunek sumienia? Na ile ja kiedy sumienie mi zaczyna mi mówić, że coś jest nie tak? Nawet nie może być, może być tak. Ja wczoraj rozmawiałem z taką moją przyjaciółką e, i, i, i właśnie, bo ona to jest osoba duchowna i iśmy tam rozpatrywali kwestię wyborów takich, no, no bardzo subtelnych, tak? I to jest coś takiego, że on sumienie nie mówi ci, że, że to nie jest coś, no, że ewidentnie jest coś złego. Bo myśmy rozmawiali o tym, a wiecie o czym? Rozmawialiśmy a, o wyborze pomiędzy miłością bliźniego, a na przykład a, a kwestią y, y, wierności modlitwie. I czasami jest taka sytuacja, że miłość bliźniego wymaga ode mnie, żebym ja, żebym ja zostawił modlitwę i poszedł pomóc bliźniemu. I można się, i, i obie, obie, oba, oba stany są stanami skrajnymi. To znaczy ja mogę się kompletnie oddać miłości bliźniemu i wejść w aktywizm, albo mogę wyjść w spirytualizm, taką kwietyzm, że tylko będę siedział, paciory kręcił i jak ktoś będzie, będzie ten, będzie mi stukał do drzwi, to jest takie przysłowie, że jak mnich się modli, mnich się modli i ktoś stuka do drzwi i on nie otwiera, to znaczy, że diabeł kołysze go w modlitwie. I tu trzeba znaleźć złoty środek. To nie ma tak, że ekstrema są wszystkie niezdrowe. Dlatego i tu, i tu masz sumienie, że kiedy Pan Bóg ci zaczyna, to, to nie jest tak, że ono krzyczy. Ono wtedy delikatnie czujesz dyskomfort. Ty czujesz, że coś jest nie tak. Ale po to trzeba mieć to owo coś, ten instru, to instrumentum, które pozwala ci na to słuchanie i podejmowanie wyborów właściwych. Bo może być tak, że ja mogę być bardzo wielkim alamistykiem, ale mogę być, nie, nie, mieć nienawiść wobec, wobec bliźniego, wobec, wobec nieprzyjaciół, wobec moich sąsiadów trudnych. I co mi z tego, że ja te, papier, te, te paciory przekładam, jak, jak we mnie jest nienawiść?
Co z tego? Jeżeli ja, mówi święty Jan, jeżeli, jak możesz miłować Boga, którego nie widzisz, jeżeli nienawidzisz człowieka, którego widzisz, bliźniego, którego widzisz? A przecież Pan Bóg przechadza się w każdym z nas. No i to jest, to są, to są dywagacje, to są wybory, które staje, które, bo przed którymi staje każdy z nas. I z nich będziemy sądzeni. Z każdych poszczególnych elementów. I żeby one były właściwe, trzeba to serce mieć, dbać o nie, a w sposób szczególny o sumienie, w którym Pan Bóg będzie za każdym razem mówił ci, podoba mi się albo mi się nie podoba. Albo będzie krzyczało, albo będzie delikatnie dotykało, ale będzie dotykało, o ile będziesz, na, o, będziesz o nie dbał. A dbam, dbałość o sumienie przede wszystkim polega na tym, że ja się regularnie spowiadam, przynajmniej raz w roku, ale generalnie rzecz biorąc, to powinna spowiedź mieć miejsce raz w miesiącu, jeśli chcesz mieć w miarę ten azymut utrzymany, czyli wyczyszczony ten głos. To jest pierwsze, a drugie rachunek sumienia codzienny. Że ja wieczorem słucham i dziękuję Panu Bogu za wszystko, co dostałem, a z drugiej strony patrzę na ten cały dzień, gdzie zawaliłem. A nie przychodzę, idę, myję zęby, yy, yy, idę spać, obejrzeć tam coś tam jeszcze, kładę się spać jak, nie, jak, jak, jak poganin i w ogóle udaję, że Pana Boga nie ma i że Go nie słucham. Na tym polega słuchanie. Ale każdy z nas ma, że tak powiem, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha, mówi Pan Jezus w Ewangelii. Ale żeby można było mieć ten słuch drożny i aktywny, trzeba również o ten instrument dbać.